Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Spotykamy się niemalże każdego tygodnia na raportach z frontu. Marek Kozubel oczywiście gości i tłumaczy zawiłości frontu na wschodzie. Dzień dobry, Marku, kłaniam się nisko.
Witam, Mateuszu, pozdrawiam serdecznie Ciebie oraz wszystkich widzów i słuchaczy.
Może na początku prośba, słuchacze, którzy słuchają nas na platformach streamingowych, Spotify, Google Podcast, ważne, żeby dać ocenę podcastowi, kliknąć gwiazdki, napisać. Ci, którzy słuchają nas na YouTube, zachęcam do tradycyjnych subskrypcji, komentarzy. Marku, spojrzenie na wschód. Co się dzieje na froncie?
No tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje na tym froncie zaporowsko-wuhłedarskim, czyli właśnie ten, drodzy Państwo, który tutaj widzicie, to jest ten właśnie, można powiedzieć, front południowy. Zaczniemy oczywiście od takich najbardziej praktycznych, ciekawszych rzeczy, czyli czy Ukraińcy poczynili jakieś postępy. Otóż okazuje się, że faktycznie postępy są. No tutaj mapa Deep State jeszcze ich tutaj nie podkreśliła, ale wiele wskazuje na to, że północna część wsi Robotyne jest już strefą walk, czyli tą strefą kontestowaną. Ukraińcy mieli się również zbliżyć do Nowofedoriwki, co zarazem stawia pod znakiem zapytania to, jaka jest sytuacja w rejonie Nowopokrowki. Czy to jest teren kontestowany, czy wyzwolony, do końca tego nie wiemy. Aczkolwiek Ukraińcy też próbują dojść do wsi Werbowe. Także jak widzimy, tutaj tworzyć się może taki dość duży, może jeszcze nie wyłom, ale takie wybrzuszenie, które wyłomem ostatecznie może się skończyć. I tutaj pamiętajmy, że z rejonu Robotyne Ukraińcy mogą ruszyć w kierunku Tokmaku, podczas gdy przebicie ewentualnie właśnie tutaj pod Nowopokrowką, Werbowym i Nowofedoriwką może oznaczać zagrożenie sytuacji Rosjan w mieście Połogy. Zwłaszcza jeżeli zestawimy to jednocześnie też z tym, że Ukraińcy naciskają na Dorożniankę, a także na rejon Marfopila. Tylko że tutaj trzeba podkreślić jedną rzecz, drodzy Państwo. Okazuje się, że tak Robotyne, Dorożnianka czy Marfopil to są wsie dość mocno ufortyfikowane. Pojawiły się nawet doniesienia, że mamy tam do czynienia z tak zwanymi podziemnymi miastami. No oczywiście trzeba to brać bardzo ostrożnie, takie doniesienia, i nie puszczać wodzy fantazji. Nie chodzi o to, że faktycznie stworzono coś na wzór podziemnego miasta 1 do 1. Chodzi o to po prostu, że Rosjanie się tam naprawdę bardzo solidnie okopali. Niemniej jednak, jeżeli Ukraińcom udało się dojść do samego Robotynego, to jest bardzo dobry sygnał. Kolejna ciekawa rzecz. Nadal dość niejasny jest status wsi Riwnopil. Co ciekawe, na południe od tej miejscowości dostrzeżono ślady pożarów, które mogą sugerować, że mniej więcej w tym terenie toczą się walki. Co ciekawe, w samym Rivnopilu niewiele się dzieje, co albo może wskazywać na to, że jest to wieś już w rękach Ukraińców, tylko że wiadomo, z sobie znanych powodów Ukraińcy jeszcze się wstrzymują z ogłoszeniem oficjalnym, że Riwnopil został wyzwolony, albo po prostu nadal siedzą tam Rosjanie, lub ewentualnie Rosjanie ten rejon opuścili, a jeszcze Ukraińcy go nie zajęli. Także to są takie ciekawostki. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że Ukraińcy poczynili pewne postępy pod Krasnohoriwką. Otóż zdołali oni zrobić tutaj taki niewielki progres. Wbili się pomiędzy tutaj dzielnicę Doniecka a taką wieś typu miejskiego, czyli Staromychajliwkę. Tutaj już tłumaczę, wieś typu miejskiego to jest taka trochę nowomowa występująca na Ukrainie. Dość dużo miejscowości jest w ten sposób określanych u naszego sąsiada. Tutaj na południe od Awdijiwki też osiągnięto pewne sukcesy ze strony ukraińskiej. Przede wszystkim tutaj Ukraińcy zajęli te skrzyżowanie. Dowodem na to jest to, że Rosjanie ostrzeliwali to miejsce i nawet pojawiło się nagranie z jednego z takich ostrzałów. Jeżeli chodzi z kolei o rejon Bachmutu, to tutaj ciekawostka. Okazuje się, że na razie dzieje się niewiele. Rosjanie dość mocno zapychają tutaj linię frontu, te punkty najbardziej zapalne kolejnymi rezerwami. Dlatego na razie można powiedzieć, że ukraińskie natarcie tutaj w tym rejonie zahamowało, ale nie można powiedzieć, aby Ukraińcy definitywnie skończyli i zarzucili swoje plany oskrzydlenia Bachmutu. Choć tutaj też ciekawostka, w samym Bachmucie Ukraińcy mają prowadzić działania takie zaczepne, podjazdowe, mają też, można powiedzieć, pod kontrolą ogniową te zachodnie obrzeża miasta, także można powiedzieć, że tutaj ta strefa kontestowana powinna być znacznie większa.
Warto jeszcze tutaj dodać, że Rosjanie podejmują się ataków w rejonie Synkiwki oraz rzecz jasna w kierunku miasta Łyman. Aczkolwiek od tego miasta są oni dosyć daleko. Tutaj tak skonkretyzuję. Walki toczą się głównie tutaj w lesie serebriańskim oraz w kierunku takich wsi jak Torskie, które jest tutaj, Jampoliwka, Terny i tutaj też jest Nowosadowe i nieco wyżej Newskie. Także tutaj mniej więcej toczą się te najcięższe boje. Warto też tutaj dodać, że Ukraińcy nie rezygnują z dość intensywnych ostrzałów rakietowych rosyjskiego zaplecza. Dzisiaj ostrzelano jeden z budynków, które służył jako koszary Rosgwardii w Heniczesku, czyli tutaj jest ta miejscowość. Prawdopodobnie Heniczesk potraktowano rakietą Storm Shadow. Tutaj Państwu pokażę taką fajną opcję, przepraszam, fajną opcję, która jest właśnie na mapie Deep State. Możemy tutaj zobaczyć, jaki zasięg mają różnego typu pociski, systemy artyleryjskie. Całkiem fajna zabawa, żeby tutaj próbować zobaczyć, czym ewentualnie Ukraińcy mogli porazić dany teren. No i proszę Państwa, gdyby Ukraińcy strzelali powiedzmy rakietą Storm Shadow z rejonu miasta Zaporoże, no to widzimy, że bez problemu Heniczesk znalazłby się w zasięgu strzału. A dlaczego? Ponieważ ta rakieta ma zasięg 250 kilometrów. Oczywiście musimy zawsze brać pod uwagę jedną rzecz. Te okręgi są no, dość trochę umowne, no ale mniej więcej daje to pewne takie wyobrażenie o tym, jaki zasięg mają takie pociski. I tutaj przy okazji warto uzmysłowić naszym słuchaczom i widzom jedną rzecz. Niejednokrotnie pojawiały się pytania, no konkretnie na Twitterze bardziej, czy most krymski można porazić Storm Shadow? Jeżeli tak, to dlaczego Ukraińcy tego dotychczas nie zrobili? Otóż, drodzy Państwo, teoretycznie samolot ukraiński uzbrojony w rakietę Storm Shadow mógłby, powiedzmy, dolecieć do linii frontu, prawda? I powiedzmy, niech będzie, że ją wypali gdzieś mniej więcej, no dobra, nie z terenu Robotyny, ale powiedzmy stąd, tego potwierdzonego terenu wyzwolonego. I jak widzimy, taka rakieta sięgać, owszem, sięga, prawda, do mostu krymskiego, tylko proszę Państwa, jest jeden problem. Samolot będzie no, wystawiony na bardzo ogromne ryzyko, jeżeli tak mocno zbliży się do linii frontu i właśnie z tego miejsca odpali rakietę Storm Shadow. Dlatego ukraińscy piloci, jeżeli już, no to bardziej Wystrzeliwują takie pociski no jakieś powiedzmy parędziesiąt, kilkadziesiąt kilometrów dalej od linii frontu, byleby nie być narażonymi na ostrzał rakietowy ze strony rosyjskiej obrony przeciwlotniczej albo rosyjskich samolotów, które posiadają rakiety o odpowiednim zasięgu. No i wtedy, jak Państwo widzicie, ta sytuacja się zmienia. Już tutaj most krymski nie znajduje się w zasięgu takiej rakiety. Czy to gdyby odpalać ją z rejonu Zaporoża, czy to gdyby robić to z tutaj prawobrzeżnej części obwodu chersońskiego. Właśnie dlatego tak ważne są postępy właśnie na południowym Zaporożu i południowym Donbasie. Dlatego właśnie tak bardzo ważne jest dojście do wybrzeża Morza Azowskiego. Dopiero wtedy Ukraińcy będą mogli naprawdę mocno izolować, może nie całkowicie, ale chociaż próbować to robić, izolować Krym od Rosji. Zacząć po prostu prawdziwe, solidne oblężenie, może nie takie zupełne jak w stylu Alezji, która była oblegana przez wojska rzymskie pod dowództwem Juliusza Cezara, ale po prostu no, jeżeli będą posiadać pod taką kontrolą dostęp do Krymu, no to po prostu Rosjanom będzie bardzo ciężko utrzymać półwysep. Tutaj też może warto też wspomnieć o dość dziwnych słowach i zarzutach Jewgenija Prigożyna, no wiadomo, oligarchy, który finansuje prywatną kompanię wojskową Wagner, stara się uczynić z siebie ważną figurę polityczną w Rosji. Tutaj ostatnio on powiedział, że winnymi oczywiście nieszczęść są Szojgu, Gierasimow, wiadomo, bo oni chcą tam sobie dodatkowe gwiazdki przypiąć do munduru, medale, a Putin biedny niestety został wciągnięty w wojnę. A rzekomo ta wojna była niepotrzebna, bo Zełenski chciał się dogadać i tym podobne. Drodzy Państwo, bierzmy tego typu wypowiedzi Jewgenija Prigożyna naprawdę bardzo ostrożnie. Pamiętajmy, że jeszcze niedawno ten człowiek sam gorąco popierał wojnę, także nie wierzmy tutaj w jakąkolwiek transformację, element szczerości z jego strony. Absolutnie nie. Z mojej strony to właściwie wszystko. Pozdrawiam serdecznie widzów i słuchaczy oraz Ciebie, Mateusz.
Marku, bardzo dziękuję za dawkę wiedzy. Państwu dziękuję za odsłuchanie. Do usłyszenia Państwu.